I witam ponownie na kanale. Bieżącym rozważaniom nadałem tytuł Stare wino jest lepsze. I będę starał się biblijnie udowodnić zasadność takiego zwrotu, wykazując nierozerwalny związek wieczności z historią. W tym celu dokładnie zbadamy w Piśmie Świętym, jak istotna dla wiecznego, mistycznego ciała Chrystusa jest właśnie Jego historia. Jak ważne jest mieć jej świadomość i prawidłowy jej obraz. I jak potężnym narzędziem jest ona w obronie wiary oraz wytrwaniu w niej. To właśnie historia ludu Bożego najlepiej buduje poczucie przynależności do ciała Chrystusa, dzięki któremu człowiek może uwierzyć i pozostać wierzący aż do żniwa, aby osiągnąć zbawienie. Czyli dokładnie tak, jak czytamy w pierwszym liście świętego Piotra, rozdział pierwszy, werset dziewiąty. Osiągając cel wiary, zbawienie dusz. I dalej w wersetach dziesiątym i jedenastym zbawienia tego poszukiwali i wywiadywali się o nie prorocy, którzy prorokowali o przeznaczonej dla was łasce, starając się wybadać, na który albo na jaki to czas wskazywał działający w nich Duch Chrystusowy, który przepowiadał cierpienia mające przyjść na Chrystusa, ale też mające potem nastać uwielbienie. Zauważcie, że aspekt historyczny jest nieodzownym elementem przesłania ewangelicznego. Od początku drogi pańskiej głoszenie dobrej nowiny było powiązane z lekcją historii i bez niej nie ma pełnej Ewangelii. Dlatego też od początku zarówno Żydom, jak i Grekom uczniowie Chrystusa robili taką lekcję. Wszyscy znamy mowę pełnego Ducha Świętego Szczepana, zarejestrowaną w Dziejach Apostolskich, rozdział siódmy, który kreśli przed Sanhedrynem historię zbawienia i kończy wymowną puentą. Ludzie twardego karku i opornych serc i uszu, wy zawsze sprzeciwiacie się Duchowi Świętemu, jak ojcowie wasi, tak i wy. Któregoż z proroków nie prześladowali ojcowie wasi? Pozabijali też tych, którzy przepowiedzieli przyjście sprawiedliwego, którego wy teraz staliście się zdrajcami i mordercami. Wy, którzy otrzymaliście zakon, jak wam go dali aniołowie, a nie przestrzegaliście go.
Kuriozalny przypadek. Odrzucili Ewangelię i rozminęli się z wiecznością, bo nie spodobała im się twarda lekcja ich historii. A przecież adresatami tego przesłania nie byli laicy, lecz elita narodu wybranego. Ludzie wykształceni, oczytani, świadomi przeszłości. Mieli z jej powodu wyrazić skruchę, a oni zawrzeli gniewem i zlikwidowali niewygodnego świadka, żeby móc już bez przeszkód pisać historię na nowo, bo przecież robili to już wcześniej. O tym czytamy w Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty ósmy, wersety od jedenastego do piętnastego. Oto niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zaś zebrali się wraz ze starszymi i po naradzie dali sporo pieniędzy żołnierzom, mówiąc: powiedzcie, że uczniowie jego w nocy przyszli i ukradli go, gdy spaliśmy. A jeśli by o tym usłyszał namiestnik, my go przekonamy i wam bezpieczeństwo zapewnimy. Wzięli więc pieniądze i postąpili tak, jak ich pouczono. I rozniosła się ta wieść wśród Żydów aż po dzień dzisiejszy. I po dzień dzisiejszy identycznie jest z heretykami. Oni też piszą historię Kościoła na nowo i do tego wątku jeszcze wrócimy. Tak więc Bóg od dawna oswajał ludzi z wiecznością właśnie poprzez lekcje historii. I od dawna byli tacy, po których ta lekcja, mówiąc kolokwialnie, spływała jak woda po maśle. Tak jak spłynęła ongiś po faraonie. Druga Księga Mojżeszowa, rozdział dziewiąty, werset osiemnasty. Otóż ja jutro o tym czasie spuszczę bardzo ciężki grad, jakiego jeszcze nie było w Egipcie od dnia jego założenia, aż dotąd. Niestety zatwardziałe serce faraona nie było zdolne do rzetelnej analizy historii państwa, którym rządził, aby odkryć ku własnemu pożytkowi, że Bóg czyni rzecz nową, spektakularną i toruje drogę do wieczności, pomagając poprzez lekcję historii odnaleźć się temu człowiekowi w teraźniejszości. Bo z nami ludźmi tak jest. My mamy taką potrzebę, ponieważ od początku stworzenia zostaliśmy podporządkowani upływowi czasu. Bóg nie ma takiego problemu, jest poza czasem, dlatego ustanowił początek, znając koniec. Ale my musimy zaczynać zrozumienie otaczającej nas rzeczywistości właśnie w ten sposób. Tak samo początkiem nowej rodziny kapłańskiej w Starym Przymierzu też była lekcja historii. Trzecia Księga Mojżeszowa, rozdział dwudziesty pierwszy, wersety od trzynastego do piętnastego.
Weźmie sobie dziewicę za żonę. Nie pojmie za żonę ani wdowy, ani rozwiedzionej, ani zbezczeszczonej przez nierząd, lecz pojmie za żonę tylko dziewicę spośród ludu swego, aby nie zbezcześcił swego potomstwa wśród swojego ludu, gdyż ja, Pan, uświęcam go. Związek wieczności z historią w przypadku kapłana jest aż nadto wyeksponowany. Jeśli kapłaństwo synów Aarona miało ostać się na wieki, i oni, i ich żony musieli mieć transparentną, czystą historię. Nie mogli być kawalerami z odzysku i łączyć się z byle lampucerami, jak to czyni dzisiaj wielu herezjarchów. Wystarczy zbadać ich przeszłość, żeby odkryć, z kim mamy do czynienia. Oczywiście oni bardzo starają się ją tuszować, dlatego jesteśmy powściągliwi w obdarzaniu legitymacją zaufania tych, których przeszłość jest nadal dla nas niejasna. Pierwszy list świętego Pawła do Tymoteusza, rozdział piąty, werset dwudziesty czwarty. Są ludzie, których grzechy są jawne i bywają osądzone wcześniej niż oni sami. Ale są też tacy, których grzechy dopiero później się ujawniają. Tak, herezjarchowie to dzieci specjalnej troski. Lubią rozliczać ludzi z ich historii, ale swoją bardzo często piszą na nowo. Wobec powyższego nigdy nie ogłoszą oni pełnej Ewangelii. I w zasadzie po tym krótkim zarysie jesteśmy już gotowi do rozważenia właściwej historii Kościoła. A z nią jest tak, że nie tylko tłumaczy nam ona teraźniejszy status ciała Chrystusowego, torując drogę do wieczności, ale jest też nierozerwalnie związana z przynależnością. Nigdy historii Kościoła nie tworzyli ci, którzy do niego nie należeli. Czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, jak powstała Księga Dziejów Apostolskich? Kto mógł ją napisać? Przecież to oczywiste, że prawidłowej rejestracji tamtych zdarzeń mogli dokonać tylko prawowierni członkowie tego zgromadzenia. Gdyby autorstwo było inne, to nie uznano by tej księgi w Kościele. Tak więc od przynależności historia Kościoła zaczyna się. Dzieje apostolskie, rozdział piąty, werset trzynasty. Z postronnych jednak nikt nie ośmielał się do nich przyłączać. Ale lud miał ich w wielkim poważaniu. Wiedzieli, że muszą fizycznie należeć do tej grupy, aby być ciałem Chrystusa i tworzyć Jego historię. Respekt do Kościoła był tak wielki, że nikomu nie przyszło do głowy, aby głosić, iż jest uczniem Chrystusa, nie będąc w Kościele. I ta sprawa była klarowna i oczywista dla wszystkich od początku.
Tymczasem sekty, gdy już się pojawiły, polegały na tym, że ktoś tej przynależności wyrzekał się, a gdy miał jeszcze do czynienia z Kościołem, symulował swoje członkostwo. Czy Chrystus wiedział, że tak się stanie? Oczywiście. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział trzynasty, wersety od dwudziestego czwartego do trzydziestego. Inne podobieństwo podał im mówiąc: podobne jest Królestwo Niebios do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. A kiedy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel i nasiał kąkolu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże podrosło i wydało owoc, wtedy się pokazał i kąkol. Przyszli więc słudzy gospodarza i powiedzieli mu: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swojej roli? Skąd więc ma ona kąkol? A on im rzekł: To nieprzyjaciel uczynił. A słudzy mówią do niego: Czy chcesz więc, abyśmy poszli i wybrali go? A on odpowiada: Nie, abyście czasem wybierając kąkol nie powyrywali wraz z nim i pszenicy. Pozwólcie obydwom róść razem aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: Zbierzcie najpierw kąkol i powiążcie go w snopki na spalenie, a pszenicę zwieźcie do mojej stodoły. I dodajmy jeszcze wyjaśnienie pochodzące z ust naszego Pana, wersety od trzydziestego siódmego do czterdziestego trzeciego. Ten, który sieje dobre nasienie, to Syn Człowieczy. Rola zaś to świat, a dobre nasienie to synowie królestwa, kąkol zaś to synowie złego. A nieprzyjaciel, który go posiał, to diabeł, a żniwo to koniec świata, żeńcy zaś to aniołowie. Jak tedy zbiera się kąkol i pali w ogniu, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle swoich aniołów i zbiorą z królestwa jego wszystkie zgorszenia i tych, którzy popełniają nieprawość, i wrzucą ich do pieca ognistego. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Wtedy sprawiedliwi zajaśnieją jak słońce w królestwie Ojca swego. Żaden heretyk nie powinien sobie nawet wyobrażać, iż w tym dniu będzie on miał do czynienia osobiście z Chrystusem. Nie ma takiej opcji. Pan żniwa nie będzie sobie nimi babrał swoich świętych rąk. Od tego ma aniołów. I chyba w tym momencie jasne powinno być dla nas wszystkich, dlaczego powinniśmy skupić się na historii Kościoła. Ona jest dowodem na to, że Kościół stale trwa i konsekwentnie dojrzewa do żniwa. Dojrzewa do tego, żeby nie doznać szkody w konfrontacji z anielskim orszakiem.
Nie historia świata, bo jego czeka zagłada, nie losy heretyków, bo te mogą się jeszcze odmienić, jeśli rozprawią się oni z własnym odstępstwem. Lecz wyznacznikiem bliskości żniwa jest właśnie dojrzałość Kościoła. Spójrzmy na pole obsiane ziarnem zboża. Jak ono wygląda krótko po siewie, jak wygląda po tym, gdy wzeszły kiełki, jak w połowie cyklu wegetacji, a jak w czasie, gdy już zbliża się żniwo. Póki kłosy są młode, wyglądają na żywotne, tryskają energią. Później jednak schną, wyginają się, jakby były martwe. I to jest jeden z zarzutów stawianych przez heretyków współczesnemu Kościołowi, że jest, jak to oni mówią, kostnicą. Absolutnie nie kojarzą stanu współczesnego Kościoła z dojrzałością. Tymczasem nie można oczekiwać, żeby dzisiaj, mając już tak długą historię, Kościół funkcjonował identycznie do apostolskiego protozgromadzenia. Bo to było, mówiąc obrazowo, młode wino. Napełnieni Świętym Duchem dopiero zaczynali wzrastać w Chrystusa i wiele razy na początku manifestowali swoją niedojrzałość. Każdy może sobie w dziejach apostolskich dokładnie poczytać o tej pierwszej eklezji. Czy ona była doskonała? Sprzedawali swoje domy, czyniąc krach w gospodarce i produkując recesję, bo tak działa gospodarka, to jest system naczyń połączonych. Tak samo lekcja obyczajowości nie zawsze była prawidłowa. List świętego Pawła do Galacjan, rozdział drugi, wersety od jedenastego do czternastego. A gdy przyszedł Kefas do Antiochii, przeciwstawiłem mu się otwarcie, bo też okazał się winnym. Zanim bowiem przyszli niektórzy od Jakuba, jadał razem z poganami. A gdy przyszli, usunął się i odłączył z obawy przed tymi, którzy byli obrzezani. A wraz z nim obłudnie postąpili również pozostali Żydzi, także i Barnaba dał się wciągnąć w ich obłudę. A gdy spostrzegłem, że nie postępują zgodnie z prawdą Ewangelii, powiedziałem do Kefasa wobec wszystkich: jeśli ty, będąc Żydem, po pogańsku żyjesz, a nie po żydowsku, czemuż zmuszasz pogan żyć po żydowsku? Już wtedy apostoł Paweł rozumiał, że pierwotny model funkcjonowania eklezji, forsowany na początku, nie miał prawa działać na dłuższą metę. Ziarno, gdy już wypuści kiełek i zakorzeni się, przestaje żywić pszenicę. I ta, mówiąc obrazowo, żydowska pępowina też musiała być odcięta.
I tutaj dochodzimy do sedna naszych rozważań. A jest nim niepodważalna prawda, że na tym polu, odkąd zasiał Pan żniwa, przez te wszystkie wieki i aż po dzień dzisiejszy, nigdy nie zabrakło pszenicy. Wiara, jak napisał Juda w trzecim wersecie swojego listu, raz na zawsze została przekazana świętym. Dlatego nie ma potrzeby zaczynać od nowa w każdym następnym pokoleniu i wracać do tego młodego wina, pierwotnego modelu funkcjonowania eklezji, w sytuacji, gdy przekaz żywej wiary trwa ciągle i historia Kościoła nie skończyła się na dziejach apostolskich. Owszem, jest problem, czyli konkol, i nie wolno go ruszać, podczas gdy on w miarę upływu czasu odciska nieusuwalne piętno na ciele Chrystusa, bo konsumuje zasoby, które zostały przeznaczone dla pszenicy. Heretycy to pasożyty. Oni kradną Kościołowi pole pracy i zmieniają mentalność całych narodów. Pozorują powrót do korzeni chrześcijaństwa, podczas gdy nie ma możliwości powrotu do stanu gleby, kiedy konkolu nie było. I wszystkie ataki heretyków na naukę Kościoła i wszystkie schizmy, które dotąd wyprodukowali, miały i wciąż mają na celu obalenie tej prawdy, że nie ma wieczności bez przynależności do wiecznego Kościoła, który zawsze będzie miał przewagę nad sektami, bo jego historia jest kompletna i nie ma w niej białych plam. Dlatego budowanie w nas poczucia przynależności do Kościoła to przede wszystkim proces utożsamiania się z jego historią, która nie jest ościeniem, lecz potężnym narzędziem do obrony wiary. Tego narzędzia pozbawieni są heretycy, więc pozostaje im atakować historię Kościoła i przedstawiać ją w krzywym zwierciadle. Żerują w tym momencie na ludzkim wygodnictwie i lenistwie, ponieważ ludzie nie są zbyt skłonni do tego, żeby poświęcać cenny czas i weryfikować fakty historyczne. Stąd wyniki heretyków. Udaje im się kogoś oszukać, lecz sami, nie mając swojej historii, skazani są na przegraną. Podkreślę to jeszcze raz wyraźnie. Herezjarchowie nie mają absolutnie żadnego prawa uczyć ludzi historii Kościoła i rozliczać Kościoła z historii, ponieważ są poza Kościołem. Przeto niczym nie różnią się oni od arcykapłanów, którzy sfałszowali ekspertyzę pustego grobu pańskiego.
I teraz, jeśli ktoś wypina się na Kościół, bo poszedł po najmniejszej linii oporu i zignorował aspekt historyczny eklezji, to przyjmuje wersję heretyków. To jest bardzo duży akapit, do jakich metod uciekają się heretycy, żeby zbudować fałszywy obraz historii Kościoła i zwerbować niedouczonego katolika do swoich szeregów. A jaką historię mają sekty? Otóż dzieje każdej z nich powinny być powodem do wstydu i podstawową przyczyną do odejścia od tej grupy. Ciekawe jest to, że ludzie zaangażowani w jakąś sektę są tak odurzeni klimatem tam panującym, że nie badają jej historii. Dopiero gdy odchodzą, pojawia się u nich refleksja. W co ja bawiłem, bawiłam się przez tyle lat. Pierwszy z brzegu przykład to nowożytny ruch zielonoświątkowy. Jego ekspansja zaczęła się od wydarzeń w Topeka, w Kansas. Ten piękny budynek, gdy jeszcze istniał, też miał swoją historię. Jego fundatorem był niejaki Erastus Stone, który niestety przeliczył się i zbankrutował przy jego niedokończonej budowie. Z tego powodu zaczęto nazywać tą nieruchomość głupotą Stona i przechodząc z rąk do rąk, stała się ona wylęgarnią herezji, gdy z powodu niskiej ceny wynajmu zainstalowali się w niej herezjarchowie. To właśnie tam doszło do rzekomego wylania Ducha Świętego i manifestacji błędnie sklasyfikowanych jako charyzmat glosolalii. A później było pasmo skandali obyczajowych z sodomią i burdami pijackimi włącznie. Ostatecznie budynek ten spłonął w tajemniczych okolicznościach. Fatalna historia. Przypominam, list świętego Pawła do Rzymian, rozdział jedenasty, werset szesnasty. A jeśli zaczyn jest święty, to i ciasto, a jeśli korzeń jest święty, to i gałęzie. Sorry, świętych tam nie było. A ta ich glosolalia od początku wzbudzała wiele podejrzeń. Jeśli teraz powiem Ha'azinu hashamaim va'adabbera, vetishma haaretz imrefi, Jarov kamatar likhi, tizal katal imrati, kis irim ale desze vechirvivim ale esev, to ja wiem, co powiedziałem. Bez wysiłku rozpoznam konkretne zdania, aby w nich dokonać rozbioru gramatycznego i wskazać podmiot, orzeczenie, dopełnienie, spójniki i tak dalej. Czyli to, z czego składa się język. A dziamgolenie zielonoświątkowców jaką ma składnię? Niech sobie zrobią nagrania i pozwolą lingwistom je zbadać. Wtedy usłyszą twardą opinię. To są zlepki słów bez ładu i składu.
Czy rzeczywiście coś takiego podaje Duch Święty? Czy to może raczej duchy z okręgów niebieskich robią sobie z tych dzieciuchów jaja? A oni wbrew pismu paplają i dziamgolą swoimi pseudojęzykami na zgromadzeniach nawet wtedy, gdy nie ma ich wykładu. Gdyby byli posłuszni Duchowi Świętemu, to by tak nie postępowali. Pierwszy list świętego Pawła do Koryntian, rozdział czternasty, wersety dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem. Jeśli kto mówi językami, niech to czyni dwóch albo najwyżej trzech, i to po kolei, a jeden niech wykłada. A jeśli by nie było nikogo, kto by wykładał, niech milczą w zborze, niech mówią samym sobie i Bogu. Także jeśli chodzi o ruch zielonoświątkowy, to nie zaistniałby on w takiej postaci, w jakiej zaistniał, gdyby wcześniej Sir Stone nie zgłupiał. Wszystko u nich zaczęło się od ludzkiej głupoty. Do tej pory duchy z okręgów niebieskich nabiły w butelkę wina marki Wino kilkaset milionów ludzi praktycznie na każdym zamieszkanym kontynencie. Zachciało się frajerom młodego wina, to mają. Czy to jest zaszczyt należeć do sekty, która ma krótką i złą historię, z której nie potrafi się ona wybronić? Apostoł Paweł napisał w pierwszym liście do Koryntian, rozdział trzynasty, werset jedenasty. Gdy byłem dziecięciem, mówiłem jak dziecię, myślałem jak dziecię, rozumowałem jak dziecię, lecz gdy na męża wyrosłem, zaniechałem tego, co dziecięce. Niestety w środowiskach heretyckich nie da się zaniechać tego, co dziecięce i dojrzeć. To największa bolączka sekt. Zabawa w sektę jest nieustannym kiełkowaniem, zaczynaniem od nowa w każdym pokoleniu. Tymczasem pszenica musi dojrzeć do żniwa i od tego zależy, kiedy nastąpi dzień pański. Herezjarchów to nie obchodzi. Ani oni nie są i nigdy nie będą żadnym wyznacznikiem dojrzałości, ani nie prowadzą innych do dojrzałości. W ogóle im na tym nie zależy. Ludzie to widzą, dlatego zgorszeni postawą niedojrzałych herezjarchów prędzej lub później odchodzą od zborów i muszą po raz kolejny z wysiłkiem startować. Żeby po raz kolejny spotkać się z próbą zrobienia młodego wina, o którym nie wiadomo, czy przetrwa próbę czasu tak, jak przetrwała ją struktura kościoła historycznego. Stąd niekończące się wrażenie déjà vu u tych, którzy nadal angażują się w sekty. Niekończąca się ruletka. Nie wiesz, co się w sekcie wydarzy, gdy nastanie nowe pokolenie.
To błędne koło heretyckiej pseudohistorii można przerwać tylko w jeden sposób. Uczciwie odrobić lekcje z historii Kościoła, mając na uwadze właśnie proces dojrzewania i przyznać Kościołowi rację. Stare wino zawsze będzie lepsze. Rozumie to każdy, kto przeszedł taką lekcję. Podsumowując, jeśli ktoś prawdziwie żyje historią Kościoła, to bardzo dobrze czyni, ponieważ wtedy odnajduje się w teraźniejszości i taka osoba już wie, dlaczego Kościół dzisiaj tak wygląda i to mu już nie przeszkadza. Jestem takim przypadkiem. Od początku istnienia tego kanału starałem się mówić, co się nie zmieniło w Kościele na przestrzeni dwóch tysięcy lat. Więc na pewno nie zmieniło się to, że pszenica pozostała pszenicą, a dostrzegalne zmiany w niej samej wynikają z faktu, że ona dojrzewa do żniwa. I to jest prawidłowość, a nie patologia. A ty, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, jeśli rzeczywiście zależy ci na wieczności, zbawieniu, to powinieneś, powinnaś być za pan brat z historią Kościoła i uczyć się jej z prawowiernych, nie heretyckich źródeł, bo to jest i od początku drogi pańskiej był fundament wiecznej Ewangelii. Najlepsi apologeci zawsze muszą być też dobrymi historykami. I to na razie tyle. Pozdrawiam Was i oby Bóg zechciał, aby powstało kolejne nagranie z tej serii.